Siemano widzowie, dzisiaj sobie zagramy w John BTC Event. No jak wiecie, no to jest skin tego John BTC. 2-0 nawet jest. No i mamy też tutaj 6, 7. Dobra, ogólnie teraz będę maksował tarczę, bo chciałem mega mieć tą. Chociaż tą, bo potrzebna mi jest, potrzebna mi jest. Dobra, no co gramy co ten John BC Event, nie wiem, jak się gada. W sumie no, mój drugi kanał będzie startowany, będzie dopiero startowany za miesiąc. A więc za miesiąc w środę będzie pierwszy film. No więc za miesiąc, no. No nie dałem rady, ale jeśli możecie subować, no jeszcze nie zdążę zrobić filmu, bo nie no, jeszcze nie, no jeszcze nie. Kurde, prawie. No mamy tutaj czempionika, który właśnie odpada. Ło! Jaka bomba! Jaka bomba! Jaka bomba w niego. Ej, ja to będę musiał ciągle oglądać, nie? Ja ten film ciągle oglądać, co to była za bomba ode mnie, nie? Co to była za bomba, nie? Ale mocno poleciało. Dobra, więc nie ma. A tutaj sobie przejdzie też. Dobra, ogólnie no to... Ajajaj. No to nie wiem, może będzie live z Taco Tuesday za tydzień. Na pewno będzie z update'u i z Taco Tuesday może będzie. Taco Tuesday może będzie, bo będę mógł nareszcie grać na Taco Tuesday. <clears throat> Że może też być długa przerwa. Może być przerwa od niedzieli do drugiej niedzieli albo do piątku, bo nie wiem, czy dam radę. No. Ale najbardziej nie dam rady w środę i w czwartek, bo wtedy jadę, no. Na Wigilię, na Boże Narodzenie, na noc, na noc, no na noc, na noc. Możecie dołączyć do klubu. Nazwę klubu będziecie mieli w opisie może. Może. Nie wiemy. Co ty robisz? Narka. Kurde. Narka, narka, narka. Wróci jeszcze. Wrócił jeszcze, wrócił jeszcze. Dzięki, bro. Za chwilę też spadniesz i dojedzie ciebie karma.
Dobra, lecę tu, tu. O nie! Uff. Dobra, S, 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 S. Pierwszy bardziej poranny odcinek, no. Mój pierwszy wcześniejszy odcinek, no bo zawsze mam jakieś o 20, 19. Wczoraj nie było odcinku, nie pytajcie dlaczego. Ale dzisiaj będzie o 17 pewnie, albo o 18, więc zdecydowanie wcześniej niż zawsze. Ogólnie tam nie było tej muzyki, co obiecałem wam, znaczy nie obiecałem. Ale mogłem dodać. Może zapomniałem. Ło, ale bomba! Nie no, taką skina. Ty, to mi, to mi, to mi! Ja w sumie bardziej się boję tego... Serio, ale ten Tommy nie wygląda za dobre, ale ja się bardziej boję Tomiego. Ale nie, nie, ale serio, boję się bardziej Tomiego. Co to było? No to oni mają team, no przecież mają takie same skiny, nie? Albo walczą! Kto jest prawdziwym skinem, no? Uuu, ale bomba! Szkoda, że nie wypadł w lasery. To by była taka bomba. Nie. Ale jakbym mu walnął taką bombę, to był koniec jego życia. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, ja im daję taką emotkę. O, pierwsza jakaś inna strukturka. To jest, bo gramy w legendary, tak? Tak. Oh no. Jak to się robiło? Co to było? Aha, że tak robi. Dobra, S, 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 S. Pierwsza rundka wygrana. Dobra, nie no. S, S, S. Full S. W sumie to nie byli jacyś za dobrzy gracze. Tak. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Nie wiem w sumie, może będzie live'ik, może nie będzie. Ale na pewno będzie w sobotę. A na tako to chyba nie. Na tako na pewno będzie odcinek. Ale czy live'ik? To ja wiem, to nie wiem. Dobra, weźcie mi odpalcie jeszcze tego punch. O.
Nie wiem. Jutro piątek. Potem sobota i mamy. Mamy update. I mamy update Steal a Brainrot. No i nie było dwa razy filmów. No są niby filmy codziennie, ale nie było dwa razy. Było w sobotę tą, co było, bo był ten live. I wczoraj. Wczoraj nie, bo nie wiem. Co wy robicie? Co wy robicie? No? Kroka, krokak! Nie. Dzięki. Full dzięki. Ktoś chyba nie? Nie. Tutaj spadali, no. Krokak, krokak zginął. Dobra, karma dojechała, karma dojechała. Dawajcie jakiegoś super slajda. Wiem, że wczoraj robiłem. Znaczy dzisiaj, znaczy dzisiaj będą dwa filmy, bo wczoraj nie wrzuciłem. Kto tutaj mamy? Idziemy czwarty. Dobra, poczekajcie, poczekajcie. Zrobimy sobie to. I al. Slide. Dobra, ogólnie. O, teraz. Będą, uwaga, nie no, ja chcę, po prostu chcę. I są. Ja mega lubię tego skina. Jeszcze drugi będzie ten żółw. Wiecie, o czym mówię. Ja muszę te kroki zmienić, bo moja siostra grała. I zapomniałem zmienić głowy. Czemu tak słabo mi mówił? Dobra, przyspieszamy sobie. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 no bro, bro. No bro, bro. Nie no, gdzie ja lecę? Dobrze. Ale, a nie, nie. Dobra, próbuję tego trika, wiecie, o czym mówię. No i nie wyszło mi. Wiecie, o czym mówię, wiecie, o czym mówię. Z tą piłką, z tą piłką. Nie. Nope. Dobra, też nope. Daję sobie klaśnięcie w łeb. Oj! Oj! Nie doleciałem. Ej, ja nie doleciałem. Ja nie wierzę w to. Nie, no nie wierzę w to. Ja nie doleciałem normalnie.
Ło! Ło! Udało mi się chyba. Nie wiem. Nie wiem, czy mi się udało. Dobra, jest winek. Ale jeszcze tutaj jedną rzecz zrobić. Serio tak działo? Co jest? Da się normalnie. Dobra, lecimy piłeczką. Nie jest, S, S, S. Ile nam już tutaj trwa? Dobra, 10 minut. Nie no, w sumie życzę wam miłego dnia. Merry Christmas. Wesołych świąt. No to pa. Może być przerwa, ale może i nie być. No dobra, no to pa, pa. Trzymajcie się.